Dzień dobry, cześć. Robert z tej strony. Dzisiaj numer 337. Drukuję sobie ten numer startowy i będę dzisiaj biegł swój pierwszy w życiu półmaraton. Stres oczywiście jest, no bo nigdy w życiu nie biegałem jeszcze półmaratonu. Poza tym 90 chyba 5 kilo to nie jest też tak mało. No więc <clears throat> jest parę czynników, które mnie w pewien sposób stresują. Jak będzie, zobaczymy. Widać, że marzenia jak się chce spełniać, to się po pierwsze się bez stresu nie da, po drugie bez wysiłku się też nie da. Będzie dobrze. Najpierw idzie głowa, teraz idą ramiona, teraz idzie tak. Przygotowywałem się od początku marca ze Stowarzyszeniem 3T. Pozdrawiam. Trener Paweł, z który rozpisał mi trening i który był takim moim stróżem w tych moich postępach, no przygotował mnie no tak jak się dało najlepiej. Ja nie byłem jakiś super uczniem i nie byłem jakiś super podopiecznym, no bo niestety z czasem na te wszystkie trenowanie było bardzo często tak sobie. No, ale to nie ma aż takiego teraz znaczenia, bo to marzenie, które sobie wymyśliłem, wspólnie z Pawłem i z 3T spełnimy. Nogi. Małe rozciąganie.
Numer startowy zostawiam, żeby mi nie przeszkadzał w trakcie biegu. Popedałuję przez jakieś 5 minut z wyższą kadencją, po to, żeby te moje uda się jeszcze do końca rozgrzały. Mam lekkiego stresa. Zobaczymy, jak będzie. No i ruszam. Zegarek. Cyk. I 21 kilometrów, 100 metrów przede mną. Dziękuję za życzenia powodzenia i do następnej relacji. Podlaska wieś między Lewickimi a Juchnowcem i przepiękny żółty rzepak.
Total distance 3 kilometers.
I właśnie 3 kilometry.
Workout out for a total of 20 minutes 3 seconds. Pace for the last kilometer 6 minutes 38 seconds.
No więc biegnę sobie trzeci kilometr już, mniej więcej na 6:30 i można zobaczyć piękną podlaską wieś. Na razie jest dobrze. Pierwszy pot mi wyszedł. W sumie mogę powiedzieć, że no 15% za mną. <laughs> 6 kilometrów za mną. Dalej biegnę po podlaskich wsiach. Można zobaczyć, jak tu jest ładnie. Pierwszy pot był, to po szóstym kilometrze już odczuwam, już coś odczuwam. Nie mówiłem do tej pory o celu i marzeniach, więc powiem teraz, bo jak powiem, to uda mi się to może dowieść. Mianowicie, marzeniem moim było, aby pobiec na 2:15. Drugim marzeniem było, aby się nie zatrzymać. A realia są takie, że biegnę na 2:23 i marzenie teraz mam, żeby się wyrobić 2:30.
Ojeju, biegnę teraz pod górkę i trochę ciężko, ale już jest jej szczyt.
Już.
8 kilometr. Nie zatrzymałem czasu. Nie chcę, żeby ściemniać czy cokolwiek. Biegnę w tej chwili na 2:27. Szybka kiełbaska. I lecimy dalej. Czekaj. Dobra. 12 kilometr. Podobno na 13 najczęściej jest jakaś ścianka zmęczenia.
Total distance 12 kilometers. Workout out for a total of 1 hour 22 minutes 7 seconds. Pace for the last kilometer 6 minutes 42 seconds.
No tak jak słychać. Dobra, 12 kilometrów. Asystentka, która jedzie za mną rowerem, właśnie odebrała telefon, a ja potrzebuję trochę wody. Poza tym widzę, mam 170 puls. Trochę go zluzuję. No i za następne 12 przy 16 może się zobaczymy, co? 15, 83. Jest moja asystentka, która wiezie wodę. Ja idę, więc z moich marzeń, że nie będę się zatrzymywał, no niewiele zostało. Ale jedno kluczowe, że przebiegnę albo trochę przejdę półmaraton, spełnię.
Total distance 18 kilometers. Workout out for a total of 2 hours 6 minutes 31 seconds. Pace for the last kilometer 7 minutes 6 seconds.
18 kilometr. Zostało całe 3. Ja mam ewidentnie kryzys i sobie tak myślę, kurde, 3 kilometry to przecież nie jest tak dużo, więc dam radę. Ale z drugiej strony ogarnia mnie myśl, że ojeju, jeszcze kawał drogi. Ale nie! Już się mobilizuję, to tylko 3 kilometry, nawet gdybym miał iść w tempie pielgrzymkowym, to i tak ten półmaraton skończę. Jestem zmobilizowany i już.
Zostały całe 500 metrów. Na zegarku 500, na telefonie chyba 650. Prawie dotrwałem. Teraz idę, bo jeszcze chcę na ostatnią prostą, na te 500 metrów chcę to jeszcze przebiec. I później marzy mi się wanna. Może piwo. Mogę chyba powiedzieć, że jestem z siebie dumny. Zostało mi 200 metrów na zegarku, 300 metrów na telefonie. No więc spróbujemy jeszcze to dobiec. Zobaczymy, czy jeszcze dam radę. Zanim dobiegnę, to chciałem podziękować wszystkim. Chciałem podziękować 3T za mobilizację, za to, że było gdzie i z kim trenować. Dziękuję Pawłowi, który mi ten trening cały rozpisał i walczyliśmy od początku marca. Przepraszam, że nie byłem taki bardzo pokorny uczeń, tylko cały czas coś mi się chciało modyfikować i robić jakieś pauzy. Słuchajcie, 100 metrów zostało. 21 właśnie mi zegarek odtrąbił. Zaraz odtrąbi pewnie to telefon. I chciałbym dzisiaj podziękować też za fajną pogodę. Dla mojej córki, która jechała ze mną i wiozła wodę i kabanosy 50 metrów. I dziękuję wszystkim, którzy obejrzeli mój krejzolski materiał. Ja jak dobiegnę do mety, to już dużo nie będę gadał, tylko po prostu się położę. Jest, na zegarku jest już 2:29:13. A w telefonie, czekajcie, będzie 21 dopiero.
Total distance 21 kilometers. Workout out for a total of 2 hours 29 minutes 30 seconds. Pace for the last kilometer 8 minutes 29 seconds.
Jest. Pierwszy w życiu półmaraton. Dziękuję wirtualny Fundacja Białystok Biega, wirtualnemu maratonowi, który został zorganizowany. I zostało mi, ja tu zatrzymam. I zostało mi, czekajcie, 20 metrów. Dobra, więc jeszcze to biegnę. Widzę już swój dom.
Ale wymierzyłem dystans idealnie. Jest! W tym miejscu zaczynałem. Dzięki jeszcze raz. Marzenie warto spełniać.